DJ Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon 504 580 380.
Kandydat na burmistrza miasta i gminy Kępno Jakub Grabowski na konferencji prasowej w czwartkowe południe poinformował, że były burmistrz miasta i gminy Kępno Piotr Psikus po przegranych w 2010 roku wyborach świadomie działał na szkodę gminy Kępno, a także całego regionu.
Ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że je trzeba skierować do pana Piotra Psikusa. Z ujawnionych dokumentów wynika, że były burmistrz miasta i gminy Kępno Piotr Psikus po przegranych w 2010 roku wyborach świadomie działał na szkodę gminy Kępno, a także całego regionu. Jeżeli te fakty miały miejsce, to dla mnie są one nie tylko sabotowaniem niezwykle ważnej dla regionu inwestycji, ale ze względu na pełnioną przez Piotra Psikusa funkcję burmistrza przez 20 lat wręcz swoistą zdradą stanu.
Zdaniem Jakuba Grabowskiego w takiej atmosferze niemożliwe jest prowadzenie rzeczowej i uczciwej kampanii wyborczej i niemoralne jest ubieganie się o funkcję zaufania publicznego, jaką jest stanowisko burmistrza miasta i gminy Kępno, dlatego zaapelował do swojego kontrkandydata o wycofanie się z wyborów.
Niewskazane, natomiast jeśli pojawiają się pewne wątpliwości, no to należy je wyjaśnić. Apeluję do Piotra Psikusa o wycofanie się z wyścigu wyborczego.
Apel o wyjaśnienie zarzutów działania na szkodę Zakładu Zagospodarowania Odpadami przez Piotra Psikusa prezentujemy w całości na naszej stronie internetowej.
Natomiast jak będzie robił, przez to pozostawiam już pole do domysłów i spekulacji, które są niewskazane w tym momencie.